Jakąś pewną. W każdym bądź razie, proszę Państwa, temat, który chciałem przedstawić, to przeobrażenia w prowadzeniu działań morskich na akwenach europejskich. Jeżeli chodzi o podejście do samego problemu tutaj, to proszę Państwa, chciałem to zrealizować w następujący sposób. Jakieś wprowadzenie ogólne i w jakiej, jaki sposób wykorzystuje się marynarki wojenne, zakres użycia sił morskich czy marynarek wojennych współcześnie, w tym okresie, o którym będę mówił. Dalej ewolucja działań morskich, czyli nasz główny temat, którym się zajmę, i tu przyjąłem horyzont czasowy. Jak Państwo widzicie, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty do obecnego roku, przy czym zastosowałem takie kryteria jak strategie morskie poszczególnych państw, czy bloków, czy, czy organizacji międzynarodowych, tak powiedz, tak uogólniając sprawę. Dalej struktura sił morskich i ich użycie operacyjne. No i na koniec określone wnioski, jakie wynikają z tego bardzo szerokiego zresztą okresu czasowego, a nie był on jednolity. Tutaj zacytowałem, przepraszam, zacytowałem mojego kolegę amerykańskiego podczas seminarium w Kilonii, który stwierdził, zresztą popierając czy wspierając talasokratyczną doktrynę mórz i oceanów, że dzisiaj morza są tym absolutnym motorem czy silnikiem globalizacji na świecie, z czym mamy do czynienia, można powiedzieć, każdego dnia. Proszę Państwa, jeżeli spojrzymy na zainteresowanie Unii Europejskiej, a Unia Europejska określiła się w określonej strategii bezpieczeństwa i, i strategii bezpieczeństwa morskiego, to oczywiście oprócz zasadniczych obszarów związanych z Unią i, można powiedzieć, Afryką Północną, krajami Magrebu, również ważnymi obszarami są miejsca, przez które przechodzą główne szlaki handlowe, a więc Azja Południowo-Wschodnia, Ocean Indyjski, podejście do Róg Afryki i podejście do Zatoki Adeńskiej, dalej Kanału Sueskiego. Oczywiście kwestie związane z cieśniną Ormuz, zwalczanie piractwa, zwalczanie piractwa w Zatoce Adeńskiej. No i nie ukrywajmy, że nie interesuje się Unia również Europejska jako całość Arktyką i tym, co się dzieje w tamtych, w tamtym regionie, a co przed chwilą państwo, Państwu przedstawił bardzo szczegółowo pan profesor Kubiak. Jeżeli spojrzymy na obszary Współczesnych wyzwań, zagrożeń, bo na, trzeba tak na to patrzeć, to w zasadzie możemy powiedzieć, że większość tych zagrożeń skupia się powyżej zwrotnika Raka i można określić od północy poprzez znów Azję Południowo-Wschodnią, kwestie wschodniej Afryki i Półwyspu Arabskiego, wschodnia część Morza Śródziemnego, Morze Czarne, no i wróciła stara kwestia północnego Atlantyku i kwestia wyjścia okrętów podwodnych, już nie boomerów z rakietami balistycznymi, ale z tymi rakietami, które zwalczają lotniskowce i zespoły lotniskowcowe. Jeżeli spojrzymy na Europę, proszę Państwa, to tutaj możemy powiedzieć, sytuacja geopolityczna i geostrategiczna jest w miarę stabilna, pomijając kwestię roku dwa tysiące czternastego. Natomiast można określić, że z wojskowego punktu widzenia granica z Federacją Rosyjską, między Federacją Rosyjską a NATO, no, przebiega dość niekorzystnie dla NATO. Bałtyk możemy też określić jako morze dzisiaj Unii Europejskiej. Najwięcej problemów jest, można powiedzieć, w południowej części Europy, czyli na Morzu Śródziemnym. Jak Państwo widzicie, tutaj występują najczęściej obszary, gdzie może, może dojść do potencjalnych napięć czy zagrożeń. Na północy mamy w zasadzie tylko jeden ten obszar, niezagrożony specjalnie terroryzmem, piractwem czy nielegalną imigracją. Wśród wszystkich państw tutaj, które, które, państwo, które Państwo widzicie na mapie, no oczywiście wszystkie te państwa mające dostęp do morza posiadają floty wojenne i wykorzystują w codziennej działalności. Cała działalność flot europejskich ma odpowiednie tło. Tutaj macie Państwo podział odpowiedzialności czy stref floty Stanów Zjednoczonych. Jak Państwo wiecie, nowością ostatniego czasu jest reaktywowanie drugiej floty. Ona z powodu zimnej wojny w zasadzie była w uśpieniu. Natomiast główne obciążenie na dzień dzisiejszy ma szósta flota, no i siódma flota. Z wojskowego punktu widzenia, gdybym tym językiem wojskowym powiedział, no te floty mają przerąbane, biorąc pod uwagę liczbę okrętów, liczbę załóg, no i liczbę zadań, jakie przychodzi im wykonywać. Również te floty, szósta flota szczególnie, no i piąta flota w regionie surowcowym wspierają działania, czy są również tłem dla działań flot europejskich. Także jak Państwo widzicie, pewne, tutaj globus został podzielony na strefy odpowiedniego czuwania, nadzoru, odpowiedzialności czy zobrazowania sytuacji. Przejdę krótko do funkcji marynarki wojennej, bo one są w Polsce słabo rozpoznawalne.
Takie zasadnicze funkcje trzy to jest główna militarna, dalej policyjna lub porządkowa i dyplomatyczna. Z tych funkcji wynikają misje, no i wynikają z misji z kolei wynikają zadania. Nie chciałbym tu drobiazgowo na tych się skupiać, odsyłam Państwa oczywiście do literatury, jest ona dostępna bardzo szeroko w naszej bibliotece akademickiej, w Akademii Marynarki Wojennej. Proszę Państwa, jakie są poglądy współczesne na pierwszą połowę dwudziestego pierwszego wieku? Prognozowany zakres użycia marynarki wojennej, proszę zwrócić uwagę, on się łączy z funkcjami. To jest utrzymanie obowiązującego porządku prawnego i pokoju na morzu, dyplomacja morska i prowadzenie wojny. Jeżeli spojrzymy na częstotliwość, prowadzenie wojny jest dość niskie, natomiast bardzo, jeżeli chodzi o intensywność użycia sił, z kolei możemy powiedzieć, że najwyższe, najwyższe jest tutaj w, w przypadku prowadzenia działań bojowych, trochę niższe przy prowadzeniu dyplomacji morskiej. Z czym to się wiąże, proszę Państwa? Ano szczegółowe prognozy, które wiążą się z tym rysunkiem, mówią, że w połowie naszego wieku, w którym żyjemy, no już trochę przeżyliśmy, bo zaraz będziemy mieli dwudziesty rok, podstawową, podstawową z jakimś misją dla flot wojennych, czy misje, które będą wykonywać floty wojenne, będą poniżej progu wojny, co nie oznacza, że nie będzie jakiejś strzelaniny, nie będzie ofiar, ale wszystko będzie się to działo w szarej strefie, jak Państwo widzą, w rozszerzonej dyplomacji morskiej i poniżej progu wojny. Wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy tutaj Rosjanom udało się w pewnych rzeczach uzyskać właśnie w działaniach poniżej konfliktu zbrojnego pewną przewagę, ale mówię tylko pewną, to jest tylko, mówię, kwestia czasu, kiedy będzie to zmienione. Proszę zauważyć, że bardzo ładnie w podręcznikach związanych z dyplomacją morską przeformowano, czym ona jest. Kontynuację, tezę Clausewitza, kontynuacją polityki za pomocą innych środków poprzez operacje wojskowe prowadzone poniżej progu wojny. Na morzu stało się to wyjątkowo widoczne, tym bardziej, że jak tutaj wspominali przedmówcy, morze jest dostępne dla wszystkich poza wodami terytorialnymi, gdzie są pewne ograniczenia, czy można powiedzieć wody archipelagowe, które stwarzają. Przechodzę teraz do głównego zagadnienia, proszę Państwa. Okres, o którym chciałbym powiedzieć, można podzielić na trzy podokresy i one są bardzo wyraźne. To jest zakończenie zimnej wojny, I atak na World Trade Center. Kolejna rzecz, kolejna, kolejny taki widoczny czasowy, czasowy znacznik to jest rok dwa tysiące czternasty, aneksja Krymu i działania na wscho-, na wschodniej Ukrainie. Czym, te się, czym się okresy różnią między sobą? Przede wszystkim ten pierwszy okres, kiedy floty były przygotowane do starcia, można powiedzieć, militarnego, yy, charakteryzuje się tym, że flotom zachodnim, flotom Europy, NATO przede wszystkim, brakuje przeciwnika. Yy, Tutaj mamy sytuację, kiedy w zasadzie każde działanie, a przede wszystkim ochrona i, i obrona systemu międzynarodowego, żeby on działał w miarę stabilne, jest podstawowym bólem głowy wszystkich sztabów z amerykańskim na czele. Proszę Państwa, chciałbym jeszcze się tutaj skupić. Ile mam czasu, Piotruś, jeszcze?
Siedem minut.
No, siedem minut. Chciałbym się jeszcze skupić tutaj, proszę Państwa, na, na punkcie wyjściowym. Jak powiedziałem, floty były przygotowane do, do wojny, że tak powiem, i Europa posiadała marynarki wojenne na zdolne do, do częściowej, że tak powiem, projekcji siły globalnej. To była tylko i wyłącznie flota radziecka ówczesna i, i później Federacji Rosyjskiej. Dalej posiadała floty, które były zdolne do średniej globalnej możliwości projekcji siły. To była, przepraszam, poprzednia to była do częściowej globalnej, teraz do średniej to była brytyjska marynarka i francuska. Dalej, jeżeli chodzi o średnie regionalne możliwość projekcji siły, to były Włochy, Holandia, Hiszpania i Republika Federalna Niemiec. No i czwarta tak zwana ranga marynarki wojenne na pograniczu możliwości projekcji siły. Do tych marynarek zaliczano ówczesną maryna-, polską marynarkę wojenną, jak i również Volksmarine. To dalej nie będę tego tematu ciągnął, ale powiedzmy sobie wprost, ten okres czym się charakteryzuje? Floty europejskie i flota amerykańska w zasadzie bez przeszkód realizują swoje operacje. To jest wojna w Zatoce, dalej wojna na Bałkanach, kolej, kolejne operacje, wojna w Somalii, dalej partnerstwo dla pokoju, kiedy już się pojawiły możliwości rozszerzenia NATO, no i na koniec wojna z Serbią. Proszę Państwa, no jeżeli chodzi o marynarkę polską, która, że tak powiem, się przepoczwarza, bierze, bierze w niektórych operacjach udział, a przede wszystkim bierze udział w pierwszy, pierwszy taki widoczny, widoczny znak, to jest udział dwóch polskich okrętów w wojnie w Zatoce Perskiej.
Kolejny, kolejny, proszę Państwa, moment, o którym mówimy, to jest zwalczanie terroryzmu i piractwa. Jak Państwo widzicie, tu jest czerwony kolor. Dlaczego? Ja go tutaj, <laughs> że tak powiem, umieściłem. Proszę Państwa, lata dwa tysiące pierwszy do dwa tysiące czternastego w historii Europy nie było takich cięć budżetowych w odniesieniu do marynarek wojennych. Marynarki wojenne są, że tak powiem, bardzo ostro redukowane pod względem kadrowym i pod względem ilości okrętów, również innego sprzętu i urządzenia. Kolejna, kolejna rzecz, jaka tutaj jest bardzo widoczna, NATO, pakt typowo morski, zaczyna mieć przewagę działalności lądowej. Tutaj przede wszystkim Afganistan na to wpłynął. Niemniej jednak zwalczanie terroryzmu, ja tutaj nie, nie brałem pod uwagę Afganistanu, no bo nie ma dostępu do morza. Są przede wszystkim akcje antyterrorystyczne i anty, można powiedzieć, przemytowi broni, proliferacji broni masowego rażenia, jak Active Endeavour, która trwa do szesnastego roku. Kolejna wojna z Irakiem, czy operacja Iraqi Freedom. Jest dalej w Libanie operacja UNIFIL-u, no i operacje antypirackie Atalanta, Allied Provider, Allied Protector, Ocean Shield. No ale, proszę Państwa, pojawia się Libia, no i pojawia się, proszę Państwa, nowe, bardzo widoczne zagrożenie na Morzu Śródziemnym, nielegalna migracja i dwie duże operacje w tych latach, Mare Nostrum i Triton. One początkowo są organizowane przez flotę włoską, ale nie dają Włosi rady i wkracza Unia Europejska. Przy okazji chcę Państwu powiedzieć, że również graczem już w okresie poprzedzającym w czasie wojny na Bałkanach zaczyna być Unia Europejska, pod której flagą zaczynają występować zespoły okrętów. Chcę mocno podkreślić, proszę Państwa, wszystkie te operacje, które Państwo widzicie, to są operacje wielonarodowe. Nie ma, że jest zespół belgijski, francuski, polski. Po prostu okręty są różnych bander, różnych państw, co jest no, typowe, można powiedzieć, dla współpracy europejskiej. Trzeci okres, który chciałem tu przedstawić, to, proszę Państwa, wznowienie rywalizacji mocarstw. I proszę Państwa, co my widzimy jeszcze w tych okresach? Widzimy, proszę Państwa, zmiany w składzie, jak już mówiłem, z powodu oszczędności, no ale również ciekawe rozwiązania, jak budować nowe jednostki, gdzie je budować. Tu przeważają dwie, można powiedzieć, nie przeważają, a zderzają się dwie tendencje, czy budować u siebie, czy współpracować W takim wielonarodowym projekcie. No i praktyka pokazała, że jednak pozostaje te państwowo-centryczne myślenie. I proszę Państwa, jakie są to marynarki? O ile tutaj w tym okresie, kiedy zwalczały terroryzm i piractwo, są one zorientowane bardzo mocno na system współpracy, to po roku dwa tysiące czternastym, kiedy pojawia się wyzwanie chińsko-rosyjskie, zaczynają rozwój marynarek, przede wszystkim planowanie ich rozwoju. A proszę pamiętać, że taki plan to jest od dziesięciu do siedemnastu lat średnio, żeby to zaplanować i wdrożyć. Pojawia się, pojawiają się zorientowane na system konkurencyjne marynarki. Zagrożenie rosyjskie to jest przede wszystkim kalibrizacja, jak mówią, proszę Państwa. Proszę zobaczyć, Rosjanie propagandowo podejrzewam przede wszystkim, dlatego było to odpalenie z Morza Kaspijskiego rakiet na Syrię. No, przykryli, można powiedzieć, całą Europę pociskami kalibr o zasięgu tysiąca mil morskich. Taki bastion, jak dużo mniejszy, jak w Arktyce, został zbudowany w oparciu o Kaliningrad z systemami obrony oczywiście powietrznej, no i zwalczania celów nawodnych. No, podwodne trzeba zwalczać trochę inaczej. Manewry Zapad dwa tysiące siedemnaście pokazały również główną ideę, można powiedzieć, strategiczną. To jest uderzenie, można, to wynika właśnie z tego rysunku pierwszego, gdzie Państwo widzieli granicę. O, przepraszam. Czyli uderzenie z dalekiej północy na cele położone tutaj, gdzie mamy największe porty zasilające w przypadku konfliktu zbrojnego, tutaj porty Antwerpia, Hamburg, Rotterdam, one są głównymi portami zasilającymi, zasilającymi działania lądowe. No i z drugiej strony uderzenie tutaj na wschodzie i na Bałtyku, łącznie ze Szwecją, stąd widoczne zmiany w polityce Szwecji i Finlandii. Proszę Państwa, jakie są wnioski tutaj? Jeżeli znów rozbijemy na lata, to tradycyjne zadania, które wówczas były, kontrola morza, odmowa korzystania z morza czy projekcja siły, zostały bardzo mocno ograniczone te zdolności. Natomiast na pierwszy plan wyszły zdolności szybkiej odpowiedzi na sytuacje kryzysowe, udział w operacjach ekspedycyjnych, stabilizacyjnych na duże odległości. Mało tego, punkt działania flot przesunął się z północy na południe oraz z wód oceanicznych na wody przybrzeżne. Lata, kolejne lata dwa tysiące jeden do dwa tysiące czternaście to główne zagrożenia to są konflikty, kryzysy regionalne, niestabilność, globalna sieć terrorystyczna. No i można powiedzieć zagrożenia asymetryczne. I główne zadania flot to przede wszystkim Ochrona żeglugi. Ochrona żeglugi jest tu traktowana jako podstawowa, podstawowa kwestia globalna, a nie tylko państwowa. Zarządzanie kryzysami międzynarodowymi, operacje utrzymania pokoju, czyli na pierwszy plan wychodzi funkcja policyjna i dyplomatyczna marynarki wojennej. W tym okresie ani Chiny, ani Rosja nie rzucają wyzwania hegemonii Zachodu. W chwilą, kiedy się to pojawia, czyli wrzucone zostało wyzwanie na morzu i oceanie, na morzach i oceanach poprzez obecność i chińską, i rosyjską, tutaj można powiedzieć, sytuacja się zmieniła diametralnie i możliwości europejskich marynarek wojennych stały się dzisiaj wątpliwe. I o tym w fachowym piśmiennictwie pisze się już w tej chwili wprost, bez żadnych ogródek, że floty europejskie nie są zdolne, przez te lata straciły zdolność do działania wysokiej in-, intensywności. Podstawową rzeczą, jaką należy odbudować we wszystkich flotach państw europejskich, to jest ich wiarygodność i zdolność do połącz-, do prowadzenia działań połączonych i wspólnych, czyli wielonarodowych. Zmiany również w środowisku bezpieczeństwa wymuszają, że te zadania stały się szerokie, nie tylko te klasyczne, które wymieniłem w tych pierwszym okresie, ale również te związane z tymi zagrożeniami hybrydowymi czy asymetrycznymi. I proszę Państwa, to co widać wyraźnie, widać zwrot w konstrukcjach, w planowaniu okrętów, przede wszystkim na ich funkcję militarną, czyli stwierdzono, że jednak obrona przeciwlotnicza, czyli własna zespołów okrętowych i zwalczanie okrętów podwodnych są jednak tym główną, główną sprawą, która powinny realizować okręty. Jaki jest wybór? Proszę Państwa, więc wybór jest tutaj między dwoma modelami. Zorientowaną na państwo, tak zwana konkurencyjna, współzawodnicząca marynarka wojenna i zorientowana na system współpracy. Co muszą zrobić floty europejskie? Po prostu dokonać analizy, które z tych zadań mogą być realizowane. Proszę zauważyć, że one niektóre są y, podobne. Tu mamy wspólne utrzymanie porządku prawnego na morzu, tu mamy wyłączne. Czy ma to robić jedna, dwie floty, czy mają wszyscy w tym uczestniczyć? Są operacje ekspedycyjne, no a tu jest projekcja siły. Musimy wypośrodkować w zależności od możliwości ekonomicznych, położenia geograficznego, no i geopolityki oczywiście, co chcemy robić. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję serdecznie. I